Okej, a chciałbym jeszcze się dowiedzieć, ile osób może dotyczyć, być zainteresowanych tą legalizacją w Polsce, ile osób jest użytkownikami marihuany, no i ile osób działa w ruchach związanych z legalizacją.
Trzy osobne pytania tak naprawdę, bo pytanie, ile osób może być zainteresowanych, a ile osób jest bezpośrednio podmiotem, że tak powiem, tych przepisów, to są dwie całkiem rozbieżne sprawy, ponieważ osób zainteresowanych legalizacją w Polsce powinno być 38 milionów. Z tego prostego względu, że czy ktoś pali, czy nie pali, czy ktoś w jego rodzinie, czy na klatce pali, czy nie pali, to on i tak ponosi koszty z tego tytułu. Ponieważ jeżeli ktoś go okradnie i będziesz próbować zadzwonić na policję, to policja nie przyjedzie do ciebie, bo będzie zajęta łapaniem gówniarzy, lataniem za nimi, bo łatwiej im jest łapać kogoś, kto posiada 0,2 grama, niż ganiać za przestępcami. Dodatkowo płacimy za to grube setki milionów rocznie, płacimy na utrzymanie chorego systemu, więc każdy z nas dokłada kilka stówek z własnej kieszeni na prohibicję, więc każdy z nas powinien być zainteresowany. 38 milionów Polaków. Drugie pytanie, ile osób bezpośrednio jakby jest podmiotem tego prawa? Szacujemy to między 2 a 3 miliony. Krajowe Biuro do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii o podobnych liczbach mówi, a ostatnio ukazał się raport takiej agendy Komisji Europejskiej, która zajmuje się monitorowaniem zjawiska, no oni to nazywają narkomanii, natomiast użycia narkotyków, legalnych, nielegalnych, wszystko jedno. I do palenia, do zażywania marihuany w dowolnej postaci, w dowolnym momencie swojego życia przyznaje się 80 milionów Europejczyków. To nie znaczy, że te 80 milionów Europejczyków co weekend odpali splifa, ale gdzieś w którymś momencie złamali przepisy narkotykowe. 80 milionów ludzi. Jeśli chodzi o to, ile ludzi aktywnie jest w to zaangażowane, no to zależy od definicji tego, co znaczy zaangażowanie, tak? Bo zaangażowanym można być <clears throat> poprzez kliknięcie lajka na Facebooku, no to takich <clears throat> są setki tysięcy, bo na samym Facebooku Wolnych Konopi mamy tam sto kilka tysięcy osób. Natomiast takich, którzy wyjdą poza ten świat wirtualny i gdzieś coś tam zrobią, no to jest kilkaset osób, może kilka tysięcy, takich, którzy cokolwiek w ogóle tam ruszą, natomiast takich mocno zaangażowanych, no to jest kilkadziesiąt osób. Pewną miarą tego jest też Europejska Inicjatywa Obywatelska, którą forsujemy od kilku tygodni. Podpisało się pod nią prawie 30 tysięcy osób w Polsce.
Co jest tak naprawdę, no to jest takie absolutne minimum, ponieważ ja poza tym liczę, że tam będzie ponad 100 tysięcy polskich podpisów, natomiast osób zainteresowanych jest dużo więcej z dwóch względów. Jeden jest taki, że żeby się podpisać pod inicjatywą, trzeba mieć lat 18 ukończone. Niestety dużo osób poniżej 18 roku życia również zażywa. A druga rzecz jest taka, że trzeba podać te dane, trzeba podać swój PESEL, trzeba podać swój adres. I jakkolwiek jest to całkowicie bezpieczne, ponieważ te dane trafiają tylko na serwery Komisji Europejskiej, to ludzie w uzasadniony sposób czują jakiś lęk, ponieważ łamią przepisy prawa w Polsce. Grozi im 3 lata pozbawienia wolności i ktoś ich pyta o ich adres i ich PESEL. Więc no, takich osób, które chciałyby to podpisać, jest dużo, dużo więcej. Natomiast te 30 tysięcy osób jest na tyle zaangażowanych, że no, jest gotowa podać te swoje dane, wiedząc, że niczemu jakby nie ma tutaj zagrożenia. Natomiast czują, że po prostu trzeba to zrobić. Także no mówię, ta granica jest płynna, tak, ile osób jest zaangażowanych. Natomiast mam nadzieję, że jakoś odpowiedziałem mniej więcej w jakichś ramach.